Good morning Wietnam. Tak w osiemdziesiątym siódmym roku z ekranów telewizorów krzyczał Robin Williams w jednym z kasowych amerykańskich filmów, a my również możemy powiedzieć dzień dobry Wietnamie. Jesteśmy właśnie u nabrzeża, jak widzicie, statek już został zacumowany i przygotowujemy się do zejścia na ląd. Zjedliśmy śniadanie, jesteśmy gotowi, więc czekamy tylko na zielone światło i możemy ruszać zwiedzać miejscowość Cam Ranh, bo do takiej miejscowości właśnie dzisiaj przyjechaliśmy, przypłynęliśmy w Wietnamie i od tej miejscowości zaczyna się nasza przygoda właśnie w tym państwie. Jak widzicie, Wietnam wita nas dość pochmurną pogodą, aczkolwiek jest bardzo ciepło, jest dwadzieścia trzy stopnie już teraz o godzinie siódmej rano, nie pada, troszkę tam między chmurami słońce przebija się, żeby oświetlić krajobraz. Miejmy nadzieję, że coraz z biegiem, yy, godzin, z biegiem minut, im dalej dzień będzie trwał, tym będzie ładniej. Na razie póki co, jak widzicie, krajobraz objawia się taki dość mocno górzysty. Góry pięknie schodzą do morza, małe plaże w zatoczkach. No zobaczymy, czym zauroczy nas Wietnam i czy nas w ogóle zauroczy. Tak więc ruszamy na eksplorację. I już na lądzie poszło bardzo sprawnie i szybko. Punkt godzina siódma dostaliśmy informację, że możemy zejść na ląd, więc jesteśmy z tego powodu niesamowicie szczęśliwi. I jedyne, z czego jesteśmy nieszczęśliwi, to to, że zatrzymaliśmy, nasz statek przybił do nabrzeża w porcie wojskowym, który jest oddalony o dwadzieścia minut jazdy od jakiejkolwiek cywilizacji. Więc teraz y, zmierzamy do autobusiku, który teoretycznie ma nas zawieźć do miasta, a jak będzie w praktyce, to się okaże, jak z niego wysiądziemy.
Po trwającej ponad godzinę przeprawie przez miasto i okolice dojechaliśmy do posągu Buddy, do świątyni, do której zawiózł nas pan taksówkarz, który to nie mówi po angielsku. Natomiast no, widzieliście, Wietnam no, przywitał nas zupełnie niezorganizowanym i mega chaotycznym ruchem ulicznym. Ja myślałem, że na Tajwanie było szalone takie, ten, ten ruch uliczny i wszystko takie niezorganizowane, ale tutaj Wietnam to bije ich na głowę. Ale póki co na razie dojechaliśmy do, yy, no, do posągu Buddy. Pokażę wam, jak to wygląda. Sorry, że tak wszystko też ja chaotycznie mówię, ale tu się strasznie dużo dzieje dookoła mnie. Tak więc zaczynamy zwiedzanie. I dochodzimy do świątyni. Pierwszej świątyni, którą w Wietnamie możemy obejrzeć. Napiszę wam tutaj na dole, jak nazywa się to miejsce dokładnie, ponieważ jeszcze nie wiemy. Taksówkarz, który nas wiózł, tak jak wspomniałem, nie mówił po angielsku i ciężko było w ogóle się z nim dogadać, gdzie najpierw jedziemy, tak więc no jesteśmy tutaj i, i zaczynamy.
Zupełnie inaczej wygląda tutaj ta świątynia niż te, w których byliśmy do tej pory. Nie wiem, czy to jest w ogóle tylko świątynia, czy to nie jest cały klasztor, ponieważ przestrzeń, jaką zajmuje ten obiekt, jest, obiekt jest ogromna. Przed chwilą byliśmy w środku w świątyni, ale ochroniarz nas przegonił, bo nie można w krótkich spodenkach, a my niestety właśnie w krótkich spodenkach jesteśmy, bo jest naprawdę bardzo gorąco. A teraz wspinać będziemy się po schodach dwadzieścia minut, żeby dojść do e, wielkiego białego posągu Buddy. Mam nadzieję, że będzie warto. Właśnie jak słyszycie, w świątyni trwa nabożeństwo, więc dlatego możliwe, że zostaliśmy stamtąd przegonieni. A tutaj posąg leżącego Buddy. I po krótkim spacerze dotarliśmy do okazałego wręcz e, posągu białego Buddy. On tu góruje nad miastem e, i jest takim elementem, który jest widoczny praktycznie z większości miejsc w mieście, w którym jesteśmy. Jesteśmy w mieście Nan, Nha Trang. Więc zaraz wam pokażę, jaki jest widok z podnóża tego posągu. I tak jak wspominałem, z płaszczyzny, na której stoi biały Budda, jest piękny widok na miasto. Tak więc mieszkańcy tej miejscowości w każdej chwili mogą spojrzeć na niego i podziwiać, jak góruje nad miastem. A tutaj widok z drugiej strony posągu. Jak widzicie, Wietnam zaprezentował nam się jako naprawdę bardzo zielony kraj. Jest tutaj bardzo dużo roślin, jest wręcz tropikalnie. Temperatura dobija już do trzydziestu stopni, chociaż jest godzina dopiero w pół do dziesiątej rano, ale naprawdę jest dość duża wilgotność i jest bardzo gorąco. I wyszliśmy z powrotem ze świątyni na ulicę Nha Trang i jedziemy w kolejne miejsce. I sam jestem ciekaw, co jeszcze nas, czym jeszcze nas to miejsce zaskoczy i czym nas zaskoczy pan taksówkarz, bo naprawdę nie lada wyczyn. Jedyne co wiem, to to, że o pierwszej trzydzieści ma nas zawieźć z powrotem z miejsca, z którego startowaliśmy. Tyle wiem, resztę nic.
W Wietnamie nie tylko są buddyjskie świątynie, ale tak jak widzicie, też są i katolickie. Jest tutaj statua Matki Boskiej, a my sobie łazimy tutaj uliczkami Wietnamu. Naprawdę tutaj nie ma żadnych zasad ruchu. Każdy jedzie jak chce.
I po krótkiej przejażdżce jesteśmy w kolejnym punkcie na mapie naszej podróży po Nha Trang. Dojechaliśmy pod wieżę, która nazywa się, właśnie w tym momencie widzicie na dole jak. I jest to miejsce wierzeń i kultu lokalnej społeczności. Tak przynajmniej jest to opisane. Tam już widzicie czerwone kolory tej budowli górują majestatycznie nad zielonymi drzewami i zaraz tam podejdziemy bliżej, żebyście mogli się razem z nami przyjrzeć, jak ten obiekt wygląda z bliska. Oczywiście masa dostępnych pamiątek i różnego rodzaju gadżetów po drodze w miejsce turystyczne. To jest nieodłączny element każdego turystycznego miejsca. A takim właśnie też jest Nha Trang, jak się okazuje. Jest tu bardzo dużo Europejczyków, bardzo dużo e, ludzi przybywających z zachodu prawdopodobnie, bo widać to po ich twarzach. E, natomiast samo miasto, no tak jak mówię, no przede wszystkim jest arcychaotyczne. No to ja mówiłem na Tajwanie, że tam próbujemy przemknąć między skuterami tak, żeby nas nic nie przejechało. Tutaj naprawdę ja bym się bał przejść przez jezdnię, bo tutaj nie obowiązują totalnie żadne zasady ruchu drogowego. Jak widzicie, może na filmie też zwróciliście uwagę, jak nagrywałem nasz przejazd przez miasto, nasz kierowca nieraz wyprzedzał na trzeciego albo między skuterami się wciskał. No tak po prostu tutaj jest. No. Pewnie trzeba się do tego przyzwyczaić. Na szczęście my w Wietnamie spędzamy tylko dwa dni. Bilety, dwie sztuki kupione, jeden bilet kosztuje trzydzieści tysięcy dongów. No oczywiście napiszę wam na dole, ile to jest trzydzieści tysięcy dongów. No i przy pomocy tych biletów wchodzimy do kolejnej świątyni, miejsca kultu, no, które, powiem wam, wygląda dość ciekawie, ale to za chwilę zobaczycie. Tu już bez problemu można zobaczyć, że mamy do czynienia z zupełnie innym rodzajem architektury. Pamiętacie świątynie, które do tej pory widzieliśmy w Azji, wyglądały zupełnie inaczej, takie charakterystycznie powyciągane, spadziste dachy, a tutaj no zdecydowanie starsza budowla. Widać, że zbudowana z cegieł, a jeżeli chodzi o architekturę, na pierwszy rzut oka przypomina mi Angkor Wat, czyli taką e, wielką, wielki kompleks świątynny właśnie e, położony e, właśnie w Wietnamie albo Kambodży. Tego nie jestem pewien do końca, ale to sprawdzę. E, natomiast no tutaj, tak jak mówię, no im bliżej, właściwie im dalej na zachód się przemieszczamy, e, tym powoli zaczyna nam się zmieniać architektura i dzięki temu w końcu zaczynamy widzieć coś nowego niż tylko e, typowe azjatyckie świątynie.
I przed nami znowu wspinaczka, kolejny raz po schodach, żeby dojść do podnóża tej okazałej budowli górującej nad krajobrazem. Jak widzicie, dookoła normalne osiedla mieszkalne, budynki, domy. Tak więc cały ten budynek, cały ten kompleks jest położony praktycznie w centrum miasta. A tak wyglądają schody, które trzeba pokonać, żeby wejść. Nie jest strasznie stromo, ale no w tak gorącym klimacie i tak dusznym jest to wyzwanie. Udało się. Doszliśmy do stóp wejścia do świątyni. Całkiem spory budynek, ale widać, że naprawdę leciwy. Tak więc zaraz może uda się wejść do środka i pokażemy Wam, jak ten budynek wygląda wewnątrz. Tutaj obok wejścia do tego większego budynku świątynnego, gdzie właśnie weszła Luiza, jest jeszcze drugi, mniejszy budynek. Wielkościowo mniej więcej połowa wielkości tego budynku, który przed chwilą pokazałem. A tak jak też, jak zwróciliście uwagę, Luiza weszła do środka odziana w taki, nie wiem jak to nazwać, szary, szary płótno, czy taki pseudoszlafrok, ponieważ do żadnej ze świątyń tutaj w Wietnamie, które żeśmy na razie w dniu dzisiejszym odwiedzali, nie można wejść w krótkich spodenkach, w krótkim rękawku, więc dobrze, że są tutaj dla osób wizytujących przygotowane takie yy, no właśnie wdzianka, które mogą na siebie założyć, aby yy, wejść do świątyni nie obrażając nikogo, ani uczuć religijnych, no bo jednak jest to, jakby nie patrzeć, miejsce kultu religijnego, tak więc należy się mimo wszystko szacunek.
Zobaczcie, ludzie składają całe tace darów. Teraz widzicie, pan wchodzi z kwiatami, napojami, całą kaczką. Żeby wejść do środka, trzeba zdjąć buty. No i nie można mieć odkrytych ramion oraz krótkich spodenek. Dlatego tutaj z boku można sobie za darmo pożyczyć taką narzutę, którą można się ubrać i wejść do środka.
I jeszcze ze wzgórza świątynnego rzut oka na panoramę miasta.
Zobaczcie, jak pięknie oni dbają o zieleń, jak przystrzyżone są drzewka. Tutaj taki ogród.
I nasz pan taksówkarz tym białym samochodem, który za mną widzicie, dowiózł nas w ostatnie miejsce na mapie naszej wizyty w Nha Trang. Jesteśmy oczywiście na markecie.
Dojechaliśmy teraz na lokalny market. Zobaczcie, jakie piękne owoce, ciuchy. Oczywiście, jak to bywa w krajach azjatyckich, biznes się kręci.
Po wizycie w miejscowości Cam Ranh, mam nadzieję, że tak się to wymawia, wróciliśmy do resortu, do którego rano przywiózł nas autobusik, skąd ruszyliśmy na podbój miasta. No i idziemy jeszcze na koniec dnia rzucić okiem, jak wygląda plaża w Wietnamie. Jak widzicie za mną, no resort taki jest dość nowoczesny. Są baseny, bardzo ładne hotele. E, więc Wietnam, można powiedzieć, szykuje się na e, turystów. Naprawdę taki hotel, że nie powstydziłyby się europejskie kurorty. A my tymczasem zmierzamy na plażę i zaraz wam pokażemy, jak wygląda plaża w Wietnamie. I jesteśmy na plaży. Mam nadzieję, że mnie słychać, ponieważ jest bardzo duży wiatr. Są nawet znaki informujące o tym, że jest zbyt duża fala i jest zakaz kąpieli. Ale tak wygląda właśnie plaża w Wietnamie.
Naprawdę muszę przyznać, że cały ten resort, przez który właśnie żeśmy tutaj wchodzili, tu możecie zobaczyć, jaki to jest wielki hotel. Cały ten resort ze, swoją, ze swoim zestawem basenów, miejsc do wypoczynku, leżakami i naprawdę bardzo ładnie wyglądająca plaża z czystym, ładnym piaskiem. No to jest zdecydowanie miejsce, którego by się naprawdę europejskie kurorty zdecydowanie nie powstydziły. No i nie jest tak drogo, dlatego że Luiza się dowiadywała, że wynajęcie pokoju na jedną noc w tym hotelu właśnie, który teraz wam pokazuję, kosztuje osiemdziesiąt pięć dolarów za noc. I do dyspozycji mamy właśnie, tak jak mówię, taki hotel, to jest pokój najwy-, najwyższej klasy, jakiś tam właśnie e, luxury, coś tam, coś tam. E, I Luiza właśnie dowiedziała się, że taki pokój kosztuje osiemdziesiąt pięć dolarów i w tej cenie oczywiście mamy najwyższej klasy pokój, dostęp do tej całej infrastruktury, do tych basenów, e, miejsc do wypoczynku, leżaków, e, plus e, chyba jeszcze w to wchodzi wyżywienie. Tak więc naprawdę nie jest drogo, e, a jest to naprawdę bardzo ładnie. Tak karaibsko nawet bym powiedział, a jednak jesteśmy w Wietnamie. Tu jeszcze wam tak króciutko pokażę, jest właśnie taka rzeka, która sobie spokojnie płynie w, w, dookoła całego tego parku yy, położonego bezpośrednio przy plaży właśnie w tym resorcie. Yy, tutaj są miejsca do wypoczynku, są leżaki. Tutaj jakieś pufy jeszcze można sobie posiedzieć. No i znowu kolejny mostek, którym też można przejść i też pod nim przepływa właśnie taka oto spokojna rzeczka, gdzie można się w upalny dzień schłodzić. Tam prawdopodobnie jakieś kaskady, fontanny i zaraz u góry tutaj jest basen, który już wam pokazuję szybko. Szybko przejdziemy. O. I tutaj jest basen. Tak więc naprawdę bardzo ładnie wyglądające miejsce na fajny wypoczynek za całkiem przystępną cenę. Więc może Wietnam będzie kolejną destynacją yy, dla Europejczyków w poszukiwaniu ciepła.
A my już, jak widzicie, z powrotem jesteśmy na statku, siedzimy sobie na łóżku i czekamy, aż za chwilę nasz statek będzie opuszczał port w Cam Ranh i będziemy ruszać w dalszą drogę. E, Żegnamy się dopiero teraz, dlatego że jak byliśmy w resorcie, który Wam pokazywałem, wszystko już później działo się to na wariackich papierach. Pędziliśmy e, na złamanie karku autokarem, żeby zdążyć na statek. Wpadliśmy e, dosłownie przed chwilą spoceni, zgrzani, wykąpaliśmy się i dlatego żegnamy się z Wami nie tak jak zwykle z widokiem na statek, a z widokiem na nasze łóżko, które widzicie w tle. Tak więc dzięki, że byliście z nami. Fajnie, że e, mogliśmy Wam pokazać, jak wyglądała miejscowość e, Cam Ranh i okolice. E, no i widzimy się w kolejnym filmie z Wietnamu. Do zobaczenia, trzymajcie się.